Tej naszej jeszcze gwarze, ale na razie. Tuż bydźcie tak radzi i posłuchajcie. Ja by tak gadała po polsku, skuli tego, że nie wszyscy znają ta nasza piękna śląsko godka. I chciałabym, żeby mnie wszyscy jakoś zrozumieli. No, toż jeszcze raz, bydźcie tak radzi, posłuchajcie. Gwara, gwara to mowa używana na małym terenie, na przykład wsi czy gminie, która nie podlega żadnym normom poprawnościowym języka ogólnego. Na terenie Polski mamy kilkadziesiąt gwar. Jedne obejmują większy teren, inne mniejszy. Gwara jest starsza niż ogólnopolski język literacki, który ukształtował się na przełomie piętnastego szesnastego wieku. Wcześniej wszyscy posługiwali się gwarą i dialektami. Dzisiaj wzrasta naukowa świadomość Polaków o gwarze jako dziedzictwie kulturowym i spuściźnie po prawosławiańszczyźnie. Kilka wieków przed naszą erą powstała wspólnota e, prasłowiańska, e, która zamieszkiwała dość zwarty teren. Wtedy wszyscy posługiwali się jednym językiem. W średniowieczu, kiedy rozpoczęła się wędrówka ludów, Prasłowianie również zaczęli się przemieszczać w różnych kierunkach. A różnice, które między nimi następowały, pogłębiały różnice językowe. W ramach poszczególnych grup zaczęły się wyłaniać gwary i dialekty. Na przykład jak taka grupa gdzieś zawędrowała, gdzie było inne, inne zwierzęta, inna roślinność, też musieli zrobić sobie jakieś narzędzia, prawda? Więc oni spontanicznie nazwali to w jakiś sposób, więc tak powstawała gwara. Dialekty i gwary nie miały formy pisemnej, bo służyły do mówienia. Pojawiały się spontanicznie i zaspokajały potrzeby codziennej komunikacji, a w razie potrzeby obsługiwały kontakty handlowe i polityczne. Na przykład na targach ludzie posługiwali się gwarą, albo w sądach, czy przepi- przy przepisywaniu na przykład swojego statku, swojego spadku, też posługiwali się gwarą. W Polsce wyodrębniono cztery dialekty: wielkopolski, małopolski, śląski i mazowiecki.
Dyskusyjna jest kwestia statusu mowy śląskiej. W publikacjach językoznawczych gwara śląska e, uznawana jest za dialekt języka polskiego. Jednakże znaczna część wyrazów jest bliższa językowi staropolskiemu. Najbardziej wymownym świadectwem językowej staropolskości jest bogata terminologia folklorystyczna i etnograficzna. Języki, które wpływały na słownictwo śląskie, to język polski, częściowo słowacki, czeski, szczególnie z narzecza morawskiego, i niemiecki. Język niemiecki, którego wpływ na mowę śląską nasilił się po tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku w zajętej przez Królestwo Prus części Śląska. Wtedy to Ślązacy zaczęli używać wyrazów niemieckich na określenia wyrazów im nieznanych, bądź słownictwa związanego z przemysłem i górnictwem. Począwszy od dziewiętnastego wieku, wraz z postępującą industrializacją okręgu przemysłowego Górnego Śląska, gwara przestała być wyłącznie mową wsi. Stała się potoczną odmianą języka miast, mową osiedli od momentu ich powstawania. Przyswoiła wiele nowych, obcych tradycyjną gwarą, tradycyjnym gwarom ludowym warstw leksyki związanej z życiem miasta, górnictwem i przemysłem. Wtedy to gwara podzieliła się na wiele odmiennych, na wiele lokalnych odmian, a ludność nie zastanawiała się, czy to słowo pochodzi z czeskiego czy z niemieckiego języka. Gwara śląska różni się od polszczyzny słownictwem, no przede wszystkim akcentem, frazeologią. Występują w niej składniowe germanizmy i czechizmy, mazurzeniem zamiast czysty mówi się cysty, szykaniem, to jeszcze w okolicach Jabłonkowa słyszałam, po szy pisze się i, jak na przykład szybko, szyba. Charakterystyczną dla niej wymową jest na przykład e, wymowa typu trzy, po, te, po R Z pisze się i. Wytrzymać, rzimać i, i podobne. Nie da się oddać głoski U w zapisie języku, języka polskiego, jak książka wungiel. Antoni Stabik, polski poeta, duchowny, próbował w dziewiętnastym wieku skodować tą gwarę, co by można ją było jakoś zapisać, co by przetrwała, żeby ją ocalić od zapomnienia. Niestety nie udało się mu dzieła dokonać, ponieważ stracił wzrok, a jego dzieło gdzieś przepadło. Ważnym wydarzeniem świadczącym o wejściu śląskiej kultury w nowy rozdział, e, tak jak takiego postępu rozwojowy rozdział, było przyjęcie w dwa tysiące dziewiątym roku przez śląskie środowisko intelektualne i twórcze nowych zasad pisowni śląskiej. Ogólną zasadą było przyjęcie wszystkich zasad języka polskiego z wyjęciem trzech liter: U zamknięte, A z haczykiem i S haczykiem. Natomiast wprowadzono pięć nowych znaków. O z kreską, O z daszkiem tak zwanym, takie V, O z odwróconym daszkiem, O z makronem tak zwanym, takie, taka fala, i A z makronem. Ale o tym dzisiaj nie będę mówić, bo to jest temat na inny dzień. Śląsk zawsze był walką o język, a walka to mocny instynkt przetrwania. W Polsce sytuacja gwar była bardzo kłopotliwa, bo przez cały okres P R L-u była piętnowana i spychana do roli folkloru. Osobom posługującym się gwarą odmawiano stanowiska społecznego, który zarezerwowany był dla przybyszy. W szkołach i urzędach zabraniano gwary, mówić gwarą. A gwara jest jednym z kluczowych elementów świadczących o przynależności Ślązaków i ich tożsamości. Pan Alojzy Lysko powiedział, że gwara śląska to mowa serca, z duszy rozpoznawalna, dźwięczna wizytówka, silezjanka. Tak więc gwara jest naszym bogactwem, które powinniśmy pielęgnować i rozsławiać. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz zapraszam naszych rycerzy ze Szlaku Templariuszy, pana prezesa Tomasza Sajko i pana Pawła Sitko, który zresztą jest także naszym przyjacielem, jeśli chodzi o muzeum i stowarzyszenie, i o przedstawienie, w jaki sposób formowały się oddziały rycerskie templariuszy, jak wyglądało ich uzbrojenie, więc coś, czego my się na co dzień nie znamy.
Proszę Państwa, chciałbym podziękować bardzo i czuję się bardzo zaszczycony naszą obecnością tutaj na tym jubileuszowym spotkaniu i takiego człowieka jak pan profesor Marian Małecki to szukać ze świecą trzeba. Także dziękuję bardzo. Krótko i na temat, żeby nie przynudzać. Zakon Templariuszy jest to zakon, o którym krążą legendy i krążą różnego rodzaju opowieści. My staramy się jako stowarzyszenie przywrócić opinię i świadomość taką takich normalnych ludzi, którzy żyli w, od dwunastego wieku do, do czternastego, którzy chodzili po ziemi, którzy nie tylko wyobrażali sobie świat jako, jako coś, coś nieosiągalnego dla współczesnych ludzi, ale po prostu to byli ludzie, którzy byli z krwi i kości. Zakon powstał, jego historia wiąże się ściśle z wyprawami krzyżowymi, czyli po pierwszej wyprawie krzyżowej część rycerstwa wraca do, do Europy, a nieliczne rycerstwo zostaje i brakuje po prostu rycerzy do obrony Ziemi Świętej. Powstaje wtedy zakon Ubogich Rycerzy, Ubogich Rycerzy Chrystusa Świątyni Salomona, to jest rok tysiąc sto dziewiętnasty, który ma za zadanie chronić przede wszystkim pielgrzymów, którzy udają się do, do Ziemi Świętej. Dzięki kolejom losu, dzięki przychylności władz, niedługo zakon się rozrasta i można powiedzieć o takim pierwszym wzroście zakonu i rozwoju po, po wizycie w Europie rycerzy. To jest rok tysiąc sto dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, gdzie zaczyna się, zaczynają się nadania nada, ziemi dla rycerstwa, nadają, zaczyna się przyjmowanie nowych rycerzy. I ci rycerze byli uzbrojeni tak jak na początku zwykli rycerze z tamtych czasów, czyli mieli stroje. Też nie były to stroje białe, tylko zwykły strój, taki codzienny, jak na co dzień nosili. Dopiero kolejne bulle papieskie pozwoliły nosić rycerzom białe stroje, przybrać czerwony Krzyż. A takim podstawowym uzbrojeniem to są kopie, rekonstrukcje, które leżą tutaj na, na stoliku. Można zobaczyć, to jest miecz jednoręczny, tylko proszę uważać, bo to są ostre rzeczy, tak żeby się nie pokaleczyć. Są topory, są, co ciekawego, jest taka rekonstrukcja buławy. Ja przyniosę. Pozwólcie Państwo, że będę mówił też bez mikrofonu. Jest to rekonstrukcja buławy, która nie służyła do walki wręcz, tylko to była pierwsza broń miotająca, czyli pierwsze szeregi rycerzy rzucały tymi buławami, żeby wyeliminować pierwszych rycerzy, pierwsze, pierwsze szeregi nieprzyjaciela. Także tu już mamy do czynienia z taką pierwszą bronią miotającą. Co ciekawego, każde użycie broni było bardzo mocno uzasadnione, musiało być uzasadnione, więc tej broni nie można było się posługiwać na co dzień, dlatego że były przewidziane bardzo ostre kary ze strony zakonu. Jest taka opowieść przepisana, że na postoju gdzieś jeden z rycerzy taką buławką chciał po prostu upolować sobie ptaka. Nie dość, że rzucił tą buławą, ta broń gdzieś wpadła do wody, to został tak jakby podwójnie ukarany, dlatego że raz, że bezsensownie użył tej broni, dwa, templariusze jako rycerze nie mogli polować. Im to takie, takie rzeczy jak polowania były zabronione, oprócz polowania na lwa. Na lwa można było zapolować. Oprócz tego mamy tutaj Pawła, który ma wierzchnie ubranie takie bojowe, gdzie najważniejszą rzeczą dla rycerza templariusza był biały płaszcz. To była oznaka takiego najwyższego, najwyższej nagrody, najwyższego wyróżnienia. Oprócz tego miał pod, pod płaszczem wafelrock, czyli ten białą, białe ubranie. Pod tym miał kolczą. Kolcza to jest właśnie tutaj na stojaku. To jest taka koszulka z metalowych kuleczek, którą nakładał na siebie. Pod tą kolczą miał przyszywę, czyli taki pikowaniec, który amortyzował uderzenia rycerza. No i pod spodem była dalej już bielizna i następne rzeczy. Ciekawą rzeczą były też nakrycia głowy i pierwszym takim hełmem najpopularniejszym to był właśnie nosar, który tutaj Paweł trzyma w ręku, ale na przykład jazda konna, czyli taka mocne uderzenie templariuszy przede wszystkim miała garnki. To był taki garnek, hełm garnczkowy, który właśnie też tam stoi na, na stole. Inną odmianą były kopaliny. To jest taki już płaski hełm, który był przede wszystkim dla Szykowany dla piechoty, dla serwientów. Kto to byli serwienci? W korytarzu, bo już nam się nie zmieściły tutaj te plansze, nie chcieliśmy przy-, za-, zastawiać. Mamy trzy formacje templariuszy. To są templariusze rycerze, którzy chodzili ubrani na biało. Drugi to byli serwienci, czyli to byli tak zwani sierżanci albo służebni, którzy byli ubrani na czarno i na brązowo. I na końcu byli turkopole, czyli to były siły najemne saraceńskie wykorzystywane przez rycerstwo zachodnie, szczególnie właśnie templariusze, templariusze wykorzystywali ich do, do walki. Ciekawą rzeczą był, byli łucznicy w tamtym okresie, ale też i kusznicy, tylko że kusznicy to była i kusze to była jedyna broń zabroniona przez papieża do używania przez zakony rycerskie, dlatego że to była broń, przed którą nie można było się obronić. Ona przebijała po prostu wszystko, dlatego wykorzy-, jako zakonni rycerze nie mogli tego używać, ale wykorzystywano to w ten sposób, że byli tak zwani najemnicy, kusznicy, których po prostu wynajmowano i walczyli właśnie w szeregach templariuszy. Można naprawdę bardzo dużo opowiadać, nie ja chcę przynudzać tutaj i, i na to dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze poproszę pana, e, pana Ryszarda Bema, który przedstawi nam historię sportu na ziemi pszczyńskiej, niezwykłego sportu, bo Pszczyńskiej Szkoły Sztuk Walki. I bardzo proszę o przedstawienie tutaj najważniejszych kwestii.
Witam bardzo serdecznie. W związku z tym, że prawie od czterdziestu lat jestem związany z Pszczyńską Akademią Sztuk Walki, krótko, krótko przybliżę historię tej szkoły. Pomysł narodził się niedawno, kiedy w siedzibie stowarzyszenia oglądaliśmy film o Pszczyńskiej Akademii Sztuk Walki, kiedy występowaliśmy w Warszawie i założyciel, mistrz Józef Brudny otrzymał tam najwyższy stopień, dziesiąty dan. Było to w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Początki Pszczyńskiej Akademii Sztuk Walki sięgają tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Wtedy bracia Józef i Jan Brudni z Pszczyny skierowali swe zainteresowania w kierunku sztuk walki. W tym czasie nie było mistrzów, nauczycieli, a więc nauka rozpoczęła się od podstaw, bez nauczycieli, bez mistrzów, bez jakiejkolwiek literatury. Wokół mistrzów zaczęła zbierać się grupa zapaleńców sztuk walki. Jak oni tworzyli ten polski styl walki, który obecnie nazywa się Pszczyńska Sztuka Walki? Mistrzowie spotykali się i zadawali sobie pytania, co by było gdyby.
Te pytania dotyczyły technik obronnych. Co by było, gdyby ktoś zaatakował cię nożem, kijem, ciosem, ktoś by cię próbował kopnąć, w jaki sposób byśmy się po prostu bronili. Kiedy do Polski zaczęły docierać pierwsze style judo i karate, mistrzowie i założycieli akademii mieli już wtedy piętnaście lat e, treningu za sobą, ale w tym czasie też powstało ognisko T K K w Brzym w Pszczynie i tam powstała sekcja judo. E, bracia Brudni wtedy mieli taką możliwość zgłębiania tych technik judo, ale również konfrontacji. Zostało to znowu wzbogacone o techniki judo, ten styl, który tworzyli bracia Brudni. Pod koniec lat osiemdziesiątych do Polski przyjechał mistrz z Wietnamu, mistrz La Duc Trung. Był on przedstawicielem wietnamskiej sztuki walki Vo Quyen. Wieloletnia współpraca zakończyła się tym, że mistrzowie z Pszczyny zostali uhonorowani mistrzowskimi stopniami Dang, drugi Dang. W ten sposób tworzyła się ta pszczyńska sztuka walki. Sam przez wiele lat byłem u boku mistrza, nie byłem prawą ręką, nie byłem, nie jestem spadkobiercą, jednak przez około piętnaście lat wraz z mistrzem i instruktorami jeździłem po Polsce, gdzie propagowaliśmy tą pszczyńską sztukę walki, ale również i za granicą. Wzięliśmy też udział w Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy, gdzie stanęliśmy na podium, były to drugie, trzecie i czwarte miejsca. Świadczy to o tym, jak wysoki poziom wyszkolenia był w Pszczynie. Następny kontakt to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok, był to kontakt z mistrzami chińskimi, głównie ze szkołą Shaolin Kempo. Propagatorem, propagatorem tej sztuki był Chiro Khan, Chińczyk pochodzenia mongolskiego, gdzie znowu ten styl został wzbogacony o inne techniki. Sam wielokrotnie uczestniczyłem w kongresach międzynarodowych z mistrzami z całego świata, gdzie prezentowałem tą pszczyńską sztukę walki. Nie odbiegało to niczemu od tych walk wschodu, a budziło zachwyt. Ten styl jest bardzo bogaty, a sztuka walki wszechstronna i urozmaicona. Sam osobiście jestem mieszkańcem powiatu pszczyńskiego, jednak, <laughs> jednak zajęcia prowadzę na Śląsku Cieszyńskim, ponieważ w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mistrz Józef Brudny wysłał mnie tam na Śląsk Cieszyński, żeby propagować Pszczyńską Akademię Sztuk Walki i od tego czasu tam po prostu Zostałem. W Cieszynie, Skoczowie, Ustroniu i Strumieniu prowadzę zajęcia, gdzie reprezentuję Pszczyńską Akademię Sztuk Walki. Wielokrotnie też reprezentowałem Akademię na Mistrzostwach Polski, Europy i Świata, gdzie zdobywałem medale, za co zostałem uhonorowany dziesięciokrotnie od burmistrza Pszczyny w dziedzinie sportu za osiągnięcia sportowe, za osiągnięcia trenerskie i za działalność sportową. Tak jak powiedziałem, nie jestem, nigdy nie byłem prawą ręką, nie jestem spadkobiercą, jednym, jestem z jednym z wielu instruktorów Pszczyńskiej Akademii Sztuk Walki, a było ich przez te wszystkie lata może kilkuset, bo to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok to jest naprawdę wiele lat. Tutaj z kolegą zaprezentujemy parę technik samoobrony na zasadzie gdyby. Co by było gdyby? Tak jak tworzyła się ta akademia, mistrzowie i uczniowie spotykali się i zadawali sobie pytania, co by było gdyby. A więc zaprezentujemy parę tylko technik samoobrony, który opracował już mistrz Józef Brudny, które nam przekazywał na swoich treningach. To tak krótko, nie, nie będę przedłużał, bo mam tylko dziesięć minut do dyspozycji. Bardzo dziękuję panu profesorowi za zaproszenie. Zrobimy to powoli. To nie będzie tylko prezentacji dotyczącej obrony przed ciosami prostymi, przed ciosami sierpowymi, tak jak to tworzyło się w Pszczynie. Ja jeszcze panu nie powiedziałem, że obecnie styl jest zarejestrowany w Polskiej Federacji Dla Sztuki Walki w Warszawie. I w pszczyńskiej sztuce walki można obecnie zdobywać państwowe uprawnienia. Można zostać instruktorem zawodowym, a więc jest to coś, co istnieje. Pierwsza technika będzie to obrona przed uderzeniem prostym. Tak. Teraz patrz.
Szanowni Państwo, no, bardzo serdecznie dziękuję za tą część. Dziękuję panu profesorowi za niezwykle interesującą prezentację, pokazującą wielorakie inicjatywy. To, co usłyszeliśmy, proszę mi wierzyć, było wersją skrótową. Proszę mi wierzyć, że profesor mógłby mówić o wiele, wiele dłużej.